Jednym czołgiem.
Tak na okrągło.
No, tak na okrągło. Wtedy masz pewność, że ty ich spotniesz, jak będą po tej stronie. Chuj wie. Gdzie nie wiadomo. Zobaczymy po czołgach. Dobra, to jeszcze zdecydujemy.
Dobra, pizza trzydzieści, wszyscy gotowi?
My jesteśmy gotowi, oni nie wiem, to... Może, może, może się ich po prostu zapytać.
Napisał chyba na czacie, że gotowi są.
Gotowi, no to dobra, to no... Pisz im dziesięć sekund, robimy, odkrywamy i... Kurwa, twardo grają. Leon, odkryj obserwatora i puszczaj.
Ale mają lighta.
Trudno. I lajta, lajta pocisną na górkę, a tymi dwoma czołgami pewnie ustawią się tutaj. I tego lajta wyjebać.
To zróbmy go w pierwsze tempo od razu szybko.
Miałem dwururkę i co jeszcze?
I Defendera.
I Defendera. No dobra. To będzie pierwszy na górce, niech tutaj od tej strony wjedzie w te krzaczki, ale tu przy samym tym, to wtedy on cię nie spotnie. Hmm. My turbiny pozakładać na tych kurwa progach. Mam nadzieję, że nas nie spotnie teraz. Tam jak zobaczyli trzy lighty, więc raczej się domyślili, kurwa, że...
User joined your channel.
Ty, Leono, ty rzucałeś na streamie to?
Tak, jest na streamie, no.
Porzucisz linka?
Tak.
Z opóźnieniem oczywiście.
Dwie minuty jest.
Dobrze masz Makri zrobionego tego proga?
No tak w miarę, w miarę. Spróbuj tam wjechać.
Po lewej, bardziej po lewej, bardziej po lewej, tam gdzie masz taką półkę. Cię kurwa spotnie. Nie, stój! Ach, kurwa, dałeś dupy trochę.
Jeszcze w krzaki wjadę.
Poczekaj. Na wprost go nie ma.
Są, są, dostałem.
Mam spota też? Kurwa, kto was spotnął, jak mnie nikt nie spotnął?
Ze środka, ze środka.
No znowu, kurwa.
Dobra, pograne.
Nie wiem, gdzie stoi ta W Z.
Ja nie dostałem spota.
Cały czas, mnie cały czas świecą. Ej, u nas przy tym, przy kapie. Oni są u nas tutaj.
Przyjedzie? Nie.
No, już wiesz, gdzie jest W Z. Pojechał to, zrobił to, co ja chciałem zrobić. Dobra, jadę się ulać, bo to już nie ma sensu.
No ta.
Oni tak będą grać, czyli pod spota, no nie? W Z. Można ją skontrować, no nie? Trójką. Project.
Można.
Tylko trzeba wyczuć, gdzie pojedzie.
Można, jak najbardziej, jeszcze jak.
Trzy lighty, więc raczej się
Tylko trzeba wyczuć, gdzie pojedzie.
Oto cheater, kurwa.
Jak coś to on to najwyżej rzuć mi na prywatnej, no nie?
Już ci rzucam na ogólnym na Vive.
Znaczy tu na T S-ie możesz rzucić na kanale.
Jeszcze śliwki, robaczywki.
Dobra.
User left your channel.
Dobra, dajcie obserwatorów. Jak oni tak, kurwa, grają, cwaniaki. My ich teraz porobimy.
To jak gramy ciężko, czy...
Nie, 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 nie. Zjemy sobie tego lighta, kurwa.
Czekaj, ja też zrobię, że wyszłem. Da więcej do myślenia. <laughs>
<laughs> Faktycznie, sprytnie.
No, no tak.
Dobra, ja wziąłem lighta. Weźcie te progi
Mhm.
i pojedziemy.
Kurwa, tylko że... Hmm. Albo nie. I tak samo. Niech oni wiedzą, że my to zrobimy to samo. Tylko że tym razem pojedziemy we troje do lasu. Wyjebiemy tego lighta.
Ale zos- progi zostają.
Czyli pole polecimy jeden dwa, tak?
Pojedziemy lasem.
Dobra, ile? Oni gotowość zgłosili.
No i dobra, to my też nie możemy jechać. No, zdejmować. Dobra, nie ma co tam. Widzicie, jadą tak samo. Pojedźcie tutaj tym lasem tu, w tym wałku, nie? Za tym wałkiem.
Za wałkiem.
Tak, no i fokus w tego kurwa lighta. Pytanie, czy on nie będzie skracał też, nie? On nie poleci od razu przez ten. On bo on dość szybko był, nie?
No.
No tak.
Nie, tylko, czyli nie jechał lasem, kurwa. Ale kurwa, to może my go z lasu spotniemy po prostu i tyle. Się go wtedy przestrzeli, kurwa. Mam nadzieję, że go spotniemy, kurwa.
Z kapa jak wiadomo, to nie będą mieli na zbicia z tej strony, więc on gdzieś tu wziął
Nie, ale będą kapować. Dobra, jedźcie już do końca. Jest.
Jest ciężki.
i nas nie widzi.
Dawać go, dawać go, dawać go, kurwa. Defendera teraz, jak będzie się cofał, to będziemy mieli na niego bicie. Jedźcie, jedźcie, jedź, gdzie?
To stoi ten, light, light. Na, na kapie.
Jedźcie do końca.
Zdążymy?
Półtorej minuty.
Dojechał już ten.
Jedźcie do końca i tędy tutaj zacznijcie skracać. Za tą wydmą. Dojechał drugi.
Widzą mnie. Będą się po mnie ulewać. Macie przestrzał?
Mieliśmy, no ładujemy, ja ładuję.
Dobra, zaraz go spo-, ja zaraz go spotnę.
Ja też. Zajadę od tyłu.
Chyba musimy się połączyć tam wjechać po prostu, bo mało czasu.
Albo środkiem, no wiedziemy.
Podjedźcie, podjedźcie, podjedźcie.
No do, dołącz, zobacz, no.
Tylko kurwa, no wyjebią nas.
To poczekaj, genio.
Musimy się sfokusować. Musimy zbić kapa.
To w defciach się.
Ten defender nie, nie kapuje, więc trzeba się będzie wlać, po prostu przejechać temu defenderowi przed lufą i wlać się tutaj na tą, na tą stronę, nie?
No tak. Ojej, już spota mam.
No ja jestem pełny, jeszcze za, za, załadowany.
To dobra, spoko. Dobra, ja wjeżdżam i fokusujemy tego.
Spoko.
Defender kapuje.
Nie, defender ma kurwa najmniej, Jarat ma najwięcej. Dawać to Jarada.
Jarat ładuje może?
Zaraz go skończę.
O jest. O jest, o jest.
Dobra.
Mariusz, dobrze graj, dobrze graj.
Ja mam jedną, doładuję drugą.
Oni mnie skończą, jak mi we dwóch przyjebią. Muszę przeładować.
Dwururka strzeliła.
Wiem, a defender mnie goni. Ale ona już nie ma.
Nie, już nie ma, strzeliła drugą.
Aha, dobra. I pograne.
Ale ma Defender.
To dziady.
No, z, za mało nam weszło na tym, no nie? Na tym dostrzelaniu, bo ja cały magazynek nie trafiłem w tego Defendera. Znaczy, odbiłem się.
Tego było zlać, kurwa. To się było skupić na Jaradzie, a potem się zająć ten. Ten defender jest ciężki do przebicia. No dobra. Ciekawe, czy na W Z-y teraz pojadą.
To oni teraz dwie wygrali, poczekaj, to jest tak.
Da, sześć punktów mają.
Nie, cztery.
A, cztery za dwugraną dwa, no. Co by tu wziąć, panowie? Jakieś propozycje?
Ja bym zostawił to, tylko...
Nie, bo jedziemy teraz...
E, my przechodzimy teraz na Ensk.
Miasto jedziemy, Ensk.
A, to coś twardszego może.
<laughs> To raczej. Raczej na te, na, raczej na te B Z-y nie pojadą, nie? Pewnie pojadą na te defendery śmierdzące.
To coś z D P M trzeba dobrym wziąć.
Nie wiem, Carnarvona mogę. Bo Defendera niestety nie mam.
Mam wziąć, mam wziąć defcia? Defcia, nie?
No, możesz wziąć defcia. Ja się zastanawiam, co mam wziąć, kurwa. Może czeską Skodę? Też Defendera.
Ten prok ciężki odpada, no nie?
Nie no, żeby to dingało coś. Się zastanawiam nad tymi Pershingami, bo one są, kurwa, wbrew pozorom dość ładują.
No, one takie są zaskoczeniem, no nie? Dla, dla graczy.
No, tylko są, tylko są, kurwa, wolne, nie? Ale oni też raczej... Dobra, weźmy jednego Defendera i dwa te, kurwa, głów, głów, gówniaki, nie?
Pershingi.
Tak, Pershingi, no. Zobaczymy. Jedziemy na środek, nie? Od razu.
No, tak jak poprzednio.
Tak. Te okienka są zaślepione, nie? O ile mnie pamięć nie myli. Nie ustawiam się nam.
Tak, tak, te takie od środka bardziej tego. Mhm. Te ze skraju chyba są otwarte.
Ale to co, lecimy jedynką, to znaczy tam na, na miasto.
Na miasto, dokładnie.
No tak.
Pojedziesz między te budynki tutaj klasycznie, tak jak zawsze gramy. Zresztą rozklikam. Dobra. Oni wzięli Carnarvona.
Jezu, Mercy, nie zmieniłeś czołgu.
Nie od... No. Nie zauważyłem, sorry.
Ja pierdzielę.
Dobra, to jeszcze raz pojedziemy.
Nie odklikałem obserwatora, sorry.
Czy mam... Czy...
Wy we dwóch weszliście.
Dobra,
No wi, wie,
Próbujemy czy
no to, to
wie.
wychodzimy?
nie, to kończymy to i ten, wychodzimy, tak.
Wychodzimy.
Wszyscy wychodźcie.
Wróć do garażu.
A jak trzeba wyjść?
Wróć do garażu. I te same czołgi, mam nadzieję, nie?
No ja mam
Żeby nas chuja nie zrobili.
Pershinga także.
A skończy...
Kurczę, Mercy, jeszcze tak patrzyłem, wszyscy już wzięli te. Wzięli czołgi, tylko nie ty.
Czat zwinąłem, dlatego nie zauważyłem, sorry.
Man.
Ale da się ten? To nie będzie tam trwało piętnaście.
N- nie, normalnie wyjdź z bitwy robisz.
Ja wyszedłem już, jestem w garażu.
Ja też.
To czołgu nie mam. Nie wiem, czy drugiego pokoju nie trzeba będzie założyć. Czy tam nie będzie, czy tam nie będzie klikać dwudziestu minut.
Poczekaj.
Znaczy piętnastu minut.
Nie no.
Jest siedem ustawione.
Treningowy.
My, my wyszliśmy.
No my też.
My też.
A tam nie da się wejść.
No, bo tam, tam, no załóż na
Dobra, za zakładam na nowo.
Okej.
nowo.
Dobra.
User left your channel.
No teraz mam. Dobra, to bierzcie te same czołgi, tylko już nie...
E, czyli można wejść, tak?
Dobra, już teraz jest, no.
Czekaj.
Ja skończył.
Treningowy.
Weźcie te same czołgi i jedziemy.
E, no można.
Tylko żeby oni czołgów nie zmienili, czekaj, ja im powiem. Dobra, mają tak samo. Leon, teraz ty odznacz obserwatora, bo masz zaznaczonego.
Tu my jesteśmy gotowi, no tam nie zmieniamy nic,
No widzę, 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 tylko...
No my też już, no.
widzieliście.
To Leon teraz musi
To lecimy.
Dobra.
odznaczyć.
Dobra.
Puszczaj, Leon. A my z tej jedziemy. No to dobra, to wbijamy się tędy. My musimy fokusować czołgi, nie? To jest łatwiejsze do przepicia. Co nam się pierwsze pojawi, który pierwszy dostanie bombę, ten ma zbierać, nie? Że oni też wzięli te kurwa gówna, też szybko strzelają, nie?
No.
Carnarvony, no.
Taki mają podobny skład, tylko mają kurwa więcej H P o czterysta dwadzieścia. Chcą się trochę dingnąć. Mogliśmy wziąć B Z, kurwa.
Nie, to jest gówno. Za długo ładuje.
Ale robi, wiesz,
No robi, no ale stary.
tak zwany ten, no, postrach. Jak dojdziemy do tych okienek, to będzie spoko. Po zielonym pojechali?
Nie ma ich.
Dobra, dobra, spokojnie. Nie wychylajcie się.
Jedynka też, no nie? Cisza. No.
Cicho tu jest, no.
Pojechali, pojechali pewnie torami.
Żeby nas od tych torów nie przestrzelili, no nie?
No to schowajmy się tutaj na środku. Kapują. Gdzie ty jesteś, Leon? Leon, podjedź tutaj i się wychyl.
Mhm. Mhm.
A my, Makri, tu z tej strony chodź. Oni muszą być tutaj po prawej stronie. Jak Leon
Przy budynku? Tam gdzieś?
jest. Podjedź, Leon, mu na dupę.
Mhm.
Chodź, Makri, do mnie. Jak Leon na niego wyjedzie od tyłu, mu sprzeda bombę, to my wyjedziemy od przodu. On jest jeden. Drugi jest w budynku. Leon, musisz jechać do przodu. Jedź. Dawaj, dawaj, Makri, i robimy tego Nie chowaj się.
Wysadzili mnie, ja pierdzielę, ale jak?
Jedź, jedź. Makri, robimy tego Carnaverona na, na poczętego. Bardzo ładnie. Teraz drugiego Carnaverona, ten jest za twardy dla nas. Tego będzie nam łatwiej przebić. A, ciebie już nie ma. Dobra.
On chyba co pięć sekund strzela.
Dostałeś, nie? Wysadzili cię? Cheaterzy, kurwa, nie gramy z nimi.
Nie, oni mnie sfokusowali już na dojeździe, no nie? Także...
Mm. Nie ciebie, Leona.
Też.
Go, ten nam bardzo ładnie zszedł. Dobra, jak jadą tym samym składem, to możemy puszczać. Zapytam się ich.
User left your channel. User joined your channel.
Dobra, Leon, możesz puszczać.
Ej, przegraliśmy znowu. Pluton pięć przegrał z Plutonem znowu? No tak. Jestem. Znowu porażka, tak?
Tak, mają sześć punktów. Puszczaj.
No, poczekaj. No, sześć mają, no.
Gadałem z nimi, nie? Także jadą tym samym setupem. Tylko strony chyba zmień, nie? No i dawaj. Czemu Leona obserwatora dałeś?
<laughs> Żeby nie wiedzieli, co bierzemy.
Ale ja im mówiłem, że jedziemy tak samo.
Okej, czyli puszczamy, tak?
No tylko zdejmij sobie tego obserwatora.
Okej.
Dobra, robimy dokładnie to samo co wcześniej, tylko wjeżdżamy tędy. Albo nie, zmiana planów. Leon, ty jedź tutaj, a my pojedziemy z Makrim tutaj.
Okej.
Jedź tu i tylko kurwa tutaj stój, stań se tam, żebyś, żebyś wyjechał w razie czego, nie?
Spoko. Mhm.
Zobaczymy, czy też zaczną kapować i żebyśmy my pod nich wyjechali.
My tutaj, tak? W to miejsce.
Tak, jak ich tu nie będzie, to zajmiemy sobie tą uliczkę. Właściwie to nawet tą uliczkę sobie zajmiemy w pierwsze tempo, nie? Ale on tam się skitraj, nie?
Tam się przełamało coś. Oni są tutaj, o, w tym miejscu.
Gdzie? No i dobra, no i dobra, i dobra, dobra, i dobra.
W te okienka podjechali.
Stój tam, żeby ich spotnąć na pięćdziesiąt. Leon, ty będziesz miał bicie, jak oni wyjadą?
Tak, myślę, że tak. Środkiem tak. Czekaj, o nie, to muszę jechać.
K D jest ten. Ten jest K D. Defender jest K D.
Tego.
Makri, on...
Muszę spod tego Defendera wyjechać.
Podjedź, podjedź im na ryja. Podjedź im na ryja, żebyś...
Dwa karnarwony w Plutonie dobrze robią robotę.
To ja mam tysiąc dwieście odbitych, także oni mnie tam kurwa też nie przebijali.
Na pięćset sześćdziesiąt odbiłem, no nie, chociaż szybko zginąłem.
Trzeba było troszeczkę do przodu podjechać, żeby ten Defender cię w dupę nie napierdalał, nie? Wysunąć za tego, nie?
No.
Różnica między tym Carnaveronem a tymi naszymi jest taka, że ma więcej H P o, o dwieście chyba, nie? Mniej więcej tak samo, ale nie przebijał mnie bez, bez tego.
Chyba szybciej ładuję, zaraz sprawdzę u siebie.
No to panowie jest osiem do zera.
Zera. No i szybko nam poszło i bezstresowo. Wilku do potyczek na ósemkę. Nie, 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 ja już dzisiaj nie, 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 nie. Nie.
Channel switched. User was moved to your channel. User joined your channel.
Graty, pany.
Bardzo ładnie zagraliście.
Dzięki, dzięki.
No, dzięki.
O, bardzo dzięki.
O, moja taktyka.
Łapy nam drżały.
Tak?
User left your channel.
<laughs> Ale fajna zabawa, nie? Sami powiedzcie.
Fajne, fajne. Dobry.